Jestem czwartym pokoleniem uprawiającym rzeźbę w kamieniu. Czuję, że to jest przygoda duchowa, że duch mojej rodziny, moich przodków tworzy, a ja po prostu wykonuję pracę według podanej melodii. Mimo że nigdy nie planowałam takiej ścieżki zawodowej, po czterdziestce rozpoczęłam studia na Wydziale Rzeźby, które zakończyłam obroną dyplomu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. To były moje czwarte ukończone studia. A w mojej edukacji przeplatają się dwa nurty, ekonomiczny i plastyczny. Dzisiaj mogę powiedzieć, że znajduję zastosowanie dla tych obszarów wiedzy w codziennych działaniach. A tak spoglądając za siebie, widzę taką obecność japońskiej filozofii ikigai. Po prostu widzę, że u mnie to działa od lat. Tworzę przyjazne, obłe formy ceramiczne. Dałam im na imię Anki. Prototypy wypaliłam w technologii raku. Jest to wypał rodem z szesnastowiecznej Japonii. Anki swoim przyjemnym, obłym kształtem nawiązują do japońskich totemów szczęścia i pomyślności. Mam jasny plan działania i wiem, do czego dążę. To nie jest jakiś bardzo skomplikowany cel. To jest po prostu świadomy rozwój, między innymi artystyczny i satysfakcjonujące życie. Łączę miejskie życie z życiem na wsi i pracą rzemieślniczą w kamieniu. W ogóle rzeźba, żeby stała się sztuką, najpierw jest rzemiosłem. Bez tego się nie da. Te początki są właśnie takim wykuwaniem umiejętności. Trzeba nauczyć się spawać, robić odlewy, obrabiać dany materiał, w którym się tą rzeźbę ostatecznie wykonuje. I tutaj jest naprawdę potrzebna taka pasja i determinacja. Osoba, która ma tylko takie marzenie, że zostanie rzeźbiarzem bądź rzeźbiarką, ale nie będzie miała serca do, do tej ciężkiej pracy, bo to jest naprawdę trud, wysiłek. Jeżeli to nie płynie z serca, to, to po prostu się nie uda. Moja rodzina pielęgnuje tradycję rzemiosła. Jako dziecko przyglądałam się pracy dziadka i wujka, którzy wykuwali rzeźby w kamieniu na zamówienie najczęściej do kościołów. Podziwiałam rzeźby pradziadka, który był profesjonalnym rzeźbiarzem wykształconym w Niemczech.
Oto cykl rzeźb abstrakcyjnych wykonanych z piaskowca i ciemnego marmuru. Nazywają się Projekcja, Projekcja jeden, Projekcja dwa i Projekcja trzy. Dlaczego projekcja? Widz ma możliwość interpretacji samodzielnej tego, co widzi. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, będąc na trzecim roku studiów na Wydziale Rzeźby Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych, podjęłam się rekonstrukcji dużej i wtedy bardzo mocno zniszczonej rzeźby autorstwa profesora Stanisława Kulona. Trzecia część pomnika saperów. Przedstawia ona trzech żołnierzy wbijających pal pod budowę mostu. Dla mnie to jest bardzo mm, szczególna, bardzo mocna symbolika. A praca przy rekonstrukcji tego dzieła to po prostu była dla mnie no, niesamowita przygoda i prawdziwy chrzest rzeźbiarski. Rzeźba, nad którą aktualnie pracuję, składa się z czterech części, a podstawę będzie miała ze szkła grawerowanego. Tytuł Na cztery ręce, co nawiązuje do czterech ras zamieszkujących Ziemię. Każda z nich gra swoją melodię, a koła, które pojawią się na podstawie, w pewnych miejscach spotykają się. Wymowa tej pracy jest taka, że wszystko, co robimy, ma wpływ na innych i na nas samych. Pismo, które nazwałam pudełkowym, od jego protoplasty, może wspomóc osoby zmagające się z problemem rozpoznawania i nazywania emocji, ułatwiając komunikację, ale jednocześnie będąc taką grą, zabawą. Są to znaki graficzne na czarnym i na białym tle. Narysowane pudełko posiada liczne skrzydełka, które bardzo plastycznie rozmawiają ze sobą o sytuacji emocjonalnej wewnętrznej i zewnętrznej. Do kompletu znaków dołączone są kolorowe klocki. To są bodźce, które powodują dany stan zamknięcia, otwarcia lub czegoś pośredniego.
Wcześniej skończyłam studia ekonomiczne i wzornictwo przemysłowe, natomiast Akademia, Wydział Rzeźby, to czego tam doświadczyłam, czego się nauczyłam, to jest taki skok świadomości, że po prostu nie jestem w stanie tego opisać żadnymi słowami. Tak jakby świadomość składała się z różnego rodzaju takich pięter w pionie, po której można się poruszać do góry, do dołu i obserwować z każdego z tych poziomów zupełnie inny krajobraz. Kiedy zaczynam myśleć o formie, którą chcę urodzić, to tu przede wszystkim właśnie ta świadomość nadaje jej kształt. Ja nie do końca czasem rozumiem, skąd to mi się w ogóle bierze, że biorę w dłonie kawałek plasteliny, coś ukleję malutkiego i nagle wykuwam to i to świadomość cały czas, ona mi podpowiada, co z tym kawałkiem kamienia zrobić. Ja ufam, że to jest jakaś świadomość zbiorowa moich przodków i ja przez tą świadomość mam jakąś y, magiczną łączność y, z nimi. I to jest taka praca, że tak powiem, y, owszem moja, przeze mnie to przechodzi i moje ręce to wytwarzają, ale ja czuję, że to jest znacznie, znacznie więcej. Mając pełną świadomość siebie i spoglądając wstecz, dostrzegam obecność japońskiej filozofii Ikigai w moim życiu właściwie od samego początku. I takie cztery pytania, które ta filozofia stawia. Czy kochasz to, co robisz? Czy jesteś w tym dobry? Czy ktoś może ci za to zapłacić? Czy świat w ogóle tego potrzebuje? Odpowiadam tak.